58 cali, 2299 zł. Auchan i życie się zmienia.
Ratchet i Clank! Przeniosę las do wymiaru, w którym to ja wygrywam! Kim ty jesteś?
Jestem Rivet.
Clank.
Już teraz kup grę Ratchet i Clank Rift Apart na euro.com.pl. Łap okazję w sklepach Euro i na euro.com.pl.
Serio, wiem, że nie uwierzysz, ale musisz. To maksimum smaku i zero cukru.
Nie ściemniaj, drewniaku.
Przestań! Jestem prawdziwym chłopcem!
Szukaj Pepsi Max w sklepach sieci Lidl.
Linda? Czego właściwie chcesz? Uciec. Życie ma ekscytować. Szukam prawdziwej miłości. Miłość jest dla dorosłych. To moja religia. Pogoń za miłością. Oglądaj BBC First w cyfrowym Polsacie na pozycji 142.
A ty co myślisz? Góry, morze czy jezioro?
A może ogród?
Jeżeli najważniejsze jest mieć wakacje pod ręką, na Allegro mają baseny w okazyjnych cenach, a do nich raty 0, RRSO 0%. Allegro mają to, co teraz najważniejsze.
Nocą poruszasz się dwa razy częściej niż dorośli, dlatego pieluszka może przeciekać. Śpij spokojnie dzięki nowym pieluszkom Pampers Active Baby, które chronią przed przeciekaniem z każdej strony, mają szersze elastyczne boczki, podwójnie wzmocnione osłonki wokół nogawek i superchłonny wkład, utrzymujący wilgoć z dala od Twojej skóry. Do 12 godzin ochrony przed przeciekaniem. Pampers. Super szybkie wchłanianie i sucha skóra przez całą noc.
Otwierasz drzwi, a tam mega okazja w Castoramie.
Zwłaszcza jak otwierasz skrzydło drzwiowe Tramedom Silver.
Nowoczesny styl, solidna konstrukcja, jedynie za 248.
A więcej mega okazji znajdziesz w sklepach i na castorama.pl.
Już od soboty w Lidlowych, czyli niskich cenach. Akumulatorowe nożyce do trawy i krzewów. Czas pracy do 60 minut. Tylko 89,90. Wytrzymałe i proste w montażu moskitiery przeciw owadom. Już od 39,99. Oraz coś w sam raz na lato. Wentylator stojący ze zdalnym sterowaniem i timerem w super cenie. 129 zł. To, co kupiłeś online w Lidlu, odbierz w paczkomacie InPost. Bezpiecznie, wygodnie, gdzie i kiedy chcesz.
Musi być pysznie.
Musi być zdrowo.
Może być pysznie.
I zdrowo.
A teraz wakacje i nagrody. Konkurs Maślanki Mrągowskiej. Do wygrania 50 tysięcy złotych, namioty, hulajnogi. Szczegóły znajdziesz tu. Maślanka Mrągowska.
Pysznie i zdrowo.
To niesamowite, że ludzie wspinają się bez żadnych zabezpieczeń. Równie niesamowite jest to, że ludzie klikają we wszystkie linki.
mBank ostrzega. Co drugi Polak zetknął się z przestępstwem w sieci. Zrób test bezpieczeństwa na ludziesąniesamowici.pl.
Nie wszystko, co zobaczą nasze oczy, jest prawdą.
Napad na przystanku autobusowym przy Ramilis Road.
A ty co widzisz?
Żołnierzyk zatrzymany. To się nie wydarzyło. W dzisiejszych czasach możliwa jest dowolna manipulacja obrazem. Co jest groźnego w tym nagraniu? Powiedz, gdzie ona jest. Zaczynam podejrzewać, że Sean Emery mówi prawdę.
Premiera telewizyjna. Obserwowani. Dwa odcinki. Jutro od 20. W Czwórce. Każdego dnia dookoła nas
Wybacz, dziecko, przestraszyłem cię?
dzieją się rzeczy, które trudno wytłumaczyć.
Jest tu twoja matka. Przekazać coś? Mamo, wyjdź stąd, proszę. Nie chciałem wypalać twoich krewnych, ale nie paliłem sam.
To musi być Straszny Film 2.
No i zgłupiał.
W niedzielę o 20. W Czwórce.
Potrzebna karetka. Polna 17.
Najprawdopodobniej jest to głos kobiety, która ciebie uderzyła w głowę.
Zniszcz to nagranie.
<laughs> Przepraszam, niby jak?
Jeżeli udowodnię, że to ty, wylądujesz na jakimś zapyziałym posterunku w koziej dupie.
Chcesz go śledzić po satelicie?
Każdy jego ruch.
A wiesz, że to jest nielegalne?
Sprawiedliwi Wydział Kryminalny. Od poniedziałku do czwartku o 20. W Czwórce.
Na ból brzucha weź Nospę Max. Szybko się wchłania, likwiduje skurcz i usuwa ból. Nospa Max. Silniejsza niż twój ból brzucha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Taborecik, lodzia, nowiusi pilsik łomży, cyk, ból, gul, powolutku. Czujesz smak chmielu, bąbelu, po towarzysku. A łomża musi być chłodna, chłodniunia.
Momencik. Nie po to tyle leżakowała, żeby takie od razu ten.
No, i tak to mi smakuje.
Nowa Łomża Pils leżakuje w swoim tempie.
Chmelowe Mistrzostwa Świata. Kategoria smak. Uuu, nie poszło. Żatecki chmel w natarciu. Czy piwny pełny smak żateckiego chmelu trafi w gusta piwosi? Sunie, sunie, sunie i...
Tak! Smak Żateckiego jest idealnie trafiony. Żatecki! Mistrzowski chmel, výborné piwo.
Futbol smakuje lepiej z Lay's. Dołącz do drużyny Lay's i graj o nagrody. Co tydzień do wygrania zestawy Sony i pakiety Sport w Canal Plus Online.
Dzień dobry, Moniko. Witaj w moim świecie. Co pysznego mamy na dzisiaj? Może twoje dane osobowe, Moniko? O, jeszcze lepiej. Dane karty kredytowej. Co? Nie, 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 Monika! Tylko nie Surfshark, nie.
Zadbaj o swoją prywatność w sieci. Kup Surfshark VPN za jedyne 9,99 zł miesięcznie. Wejdź na surfshark.pl.
Blokuj alergię z Aleric Spray. To przełomowy lek sterydowy. Wystarczy stosować raz na dobę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowość Aleric Spray. Po wieczornym karmieniu tradycyjna pieluszka może być niewygodna dla pełnego brzuszka. Kiedy nocą brzuszek się zmniejsza, pieluszka może przeciekać, a wtedy skóra staje się mokra. Wypróbuj pieluchomajtki Pampers Pants z taśmą 360 stopni Comfort Fit, które dopasowują się do ciała maluszka i zatrzymują wilgoć z dala od skóry dziecka. Kup już teraz miesięczny zapas super pieluchomajtek Pampers Pants na Allegro, a otrzymasz ręcznik superbohatera w prezencie.
Lata spędzone na lodowisku były dla mnie przygodą, ale nigdy nie jest za późno na nowe wyzwania. Witamina D zawarta w Vigantoletten Max pomaga mi być silną, bym mogła cieszyć się aktywnym życiem.
Vigantoletten Max dostarcza 2000 jednostek witaminy D3, która dba o mocne kości oraz wspiera mięśnie i zdrowy układ odpornościowy.
Dzięki temu ciągle mam siłę i chęci na nową przygodę.
Vigantoletten Max z witaminą D. Ciesz się aktywnym życiem.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram pam pam pam. Jak sobota na zapas, kup więcej, kup więcej.
W tę sobotę w Lidlu filet z piersi kurczaka 38% taniej, 10,99 za kilogram.
Jak sobota to
Płyn do płukania Lenor 1 plus 1 gratis, tylko 6,49 za butelkę przy zakupie dwóch. Oraz arbuzy premium 50% taniej, 2,49 za kilogram. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Już czas wyjść na boisko. Przeżywajmy sportowe emocje nie tylko na ekranie. Złap piłkę i ruszaj do gry. Wystarczy, że zbierzesz naklejki za tankowanie lub zakupy w Cafe Punkt na stacji Lotos. Teraz piłka po twojej stronie.
Już od soboty w Lidlowych, czyli niskich cenach. Akumulatorowe nożyce do trawy i krzewów. Czas pracy do 60 minut. Tylko 89,90. Wytrzymałe i proste w montażu moskitiery przeciw owadom. Już od 39,99. Oraz coś w sam raz na lato. Wentylator stojący ze zdalnym sterowaniem i timerem w supercenie. 129 zł. To, co kupiłeś online w Lidlu, odbierz w paczkomacie InPost. Bezpiecznie, wygodnie, gdzie i kiedy chcesz.
Linda? Czego właściwie chcesz? Uciec. Życie ma ekscytować. Szukam prawdziwej miłości. Miłość jest dla dorosłych. To moja religia. Pogoń za miłością. Oglądaj BBC First w cyfrowym Polsacie na pozycji 142.
Pomoc Assistance Uniqa po awarii lub wypadku masz nawet w 30 minut od zgłoszenia. Teraz pakiet OC z Assistance już od 380 zł rocznie. Kup u agenta lub na unika.pl.
To niesamowite, że ludzie nurkują w takich miejscach. Równie niesamowite jest to, że ludzie opłacają faktury z maili, nie weryfikując numeru konta.
mBank ostrzega. Co drugi Polak zetknął się z przestępstwem w sieci. Zrób test bezpieczeństwa na ludziesąniesamowici.pl.
Tak mówią. Co robi Francis? Tańczy. Żółwie nie tańczą. Nie słuchaj jej, Francis. Pokaż, co potrafisz.